Cześć, witajcie w kolejnym tatrzańskim filmie. Dzisiaj idziemy na Bystrą, najwyższy szczyt Tatr Zachodnich. Tylko że nie tym szlakiem, ale inną, pozaszlakową trasą przez południową grań. Choć najpierw i tak trzeba kawałek szlakiem podejść. Myślę, że pewnie z godzinę tą drogą, aż do mostku za rzeką. Tam będziemy dopiero schodzić ze szlaku. W Tatrach Wysokich już częściowo zima, w zachodnich liczymy jeszcze na trochę jesieni. Przecinamy magistralę tatrzańską, czyli czerwony szlak. I idziemy dalej żółtym w stronę Bystrej. Tu nam się ścieżka zwęża, choć teren jeszcze przez jakiś czas powinien być łatwy. Całkiem niezły punkt widokowy. Tam z przodu kawałek Krywania widać. Tu też jest przecudnie. Myślę, że jeszcze parę minut i będziemy schodzić w lewo ze szlaku. To jest chyba ten mostek, na który czekaliśmy. W stanie dość takim średnim, ale chyba wytrzyma. Okej, teraz jeszcze minutę lub dwie i powinna być jakaś ścieżka w lewo. Szukamy miejsca do zejścia ze szlaku. Może by to sprawdził. Odległość od mostka miała być około 50 metrów. Jest tak bardziej 30. Ale dużo rzeczy się zgadza. Tu wygląda na chodzone. No, myślę, że to może być to. Ej, tu jest lepsza ścieżka nawet. Początek był faktycznie lekko mylący. No ale tu już jest ścieżka jak na dobrym szlaku. Powiem tak, ta ścieżka istnieje, ale łatwo ją zgubić. A zasięgu w lesie nie ma. Jak wyjdziemy nad las, to już będzie banał. No ale to jeszcze troszkę zajmie. Zdecydowanie jest to nieco inny rodzaj terenu niż ten znany z ostatnich filmów. Chwilę sobie pobłądziliśmy, ale chyba znowu mamy jakąś tam ścieżkę. Średnią, bo średnią, ale powinna wystarczyć. Ciąg dalszy leśnego błądzenia. Tam u góry doszliśmy do ściany kosówki, więc się wracamy i tutaj sobie na dół do potoku strawersujemy. Może tak się uda przejść wyżej. No jeszcze teoretycznie 20 metrów czegoś takiego i powinniśmy wejść na tej ścieżce, która istnieje na mapie. A czy w rzeczywistości też, to zaraz zobaczymy.
Nie ma to jak dobra zabawa w górach.
Nie ma tak dobra zabawa.
To może pora na jakieś dobre wieści. Dotarliśmy do ścieżki i ona co prawda jest troszkę zarośnięta, ale już nas ładnie poprowadzi przez tą kosówkę gdzieś na tamto zbocze. Dobra, coś co właśnie zauważyłem, bo oprócz tego, że mamy tu ścieżkę, to tutaj jeszcze widać, że ta kosówka jest przycinana, czyli ktoś o tą ścieżkę dba. Tu po lewej mamy strumień, więc idziemy jeszcze chwilę wzdłuż niego. Zaraz będziemy przechodzić na drugą stronę i chyba się wspinać na tamto zbocze. Myślałem, że kosówkę mamy za sobą, a jednak jeszcze będzie trzeba troszkę powalczyć. To jest ciekawe. Ktoś celowo zawiązał, czyli ktoś tu chodzi i chyba oznaczał. Trochę przekwitniętej wierzbówki na podejściu. Kolejne oznaczenia w cudzysłowie szlaku. Kontynuujemy podejście na Jeżową. Taki widok za nami. Niezły kawał już się podeszło. Aczkolwiek do góry wciąż mamy jeszcze prawie 600 metrów. To znaczy 600 metrów w pionie. Świetny widok na Krywań stąd mamy. A przy okazji myślę, że warto coś opowiedzieć o swoich porażkach. Więc naszą porażką dzisiaj było dojście prawie tam, do krawędzi tego morza kosówki. Okazało się, że troszkę pomyliliśmy drogę. Musieliśmy wrócić na dół, ze 100 metrów zejść i dopiero tutaj tędy nabierać wysokość z powrotem. Ale tu już jest dobrze, więc na tą Jeżową trafimy, a potem już jest wyraźna, fajna grań na Bystrą. I znowu przedzieranie przez krzaczki. Nie chcę się nastawiać na zbyt dużo, ale wydaje mi się, że już trudniejszy teren za nami. Kosówka jest coraz niższa. Tam widać ten taki żleb, do którego się musimy dostać i nim kontynuować podejście na szczyt, więc być może przyspieszymy. O, tu już serio łatwo, praktycznie jak na normalnym szlaku. Jeszcze chwila i będziemy skręcać do żlebu, w którym zrobimy resztę podejścia na Jeżową. To już będzie gdzieś tam. W tym miejscu skręcimy do żlebu, ale zanim to zrobimy, to nabierzemy sobie wody na zapas, bo na grani pewnie już nic nie dorwiemy. No to teraz taki teren będzie przez najbliższe, nie wiem, może pół godziny, może godzina. Zostało 350 metrów, ale już w takim dość łatwym terenie, więc jakoś to pójdzie.
Widać tu, że czasem jest chodzone. Nie jest tu stromo, nie jest trudno. Idzie się dobrze, więc po prostu zostaje nam mozolne nabieranie wysokości. Tu już się żleb powoli kończy, teren się kładzie, więc pewnie lada chwila będziemy na Jeżowej. Widoczki się robią. Tu jest Jeżowa, tu są jakieś dalsze szczyty, a Bystra jest tutaj. Widać ludzi na szczycie, jest trochę śniegu. Myślę, że jeszcze kawał drogi tam mamy. No i jak się tam spojrzy, to też widać, że ten teren jest trochę skalisty, więc może być trochę zabawy. Chyba zaraz będziemy na Jeżowej. Jest Jeżowa. Wow. Kawał grani jeszcze przed nami. Tu już widać w sumie ścieżkę, więc jest czasem chodzone. Widoki stąd naprawdę super. Widać mnóstwo terenów w Tatrach Zachodnich. Tam dalej Tatry Wysokie. Jest 13. Tam na dole w lesie i w kosówce nam zeszło naprawdę długo, więc może się skończyć tak, że na Bystrej to my będziemy dopiero o zachodzie słońca. Co w sumie też by było fajne. Schodzimy z Jeżowej i ruszamy tam w kierunku Niżniej Bystrej. Tu już powinno pójść znacznie szybciej. Trudności nie ma. To znaczy na razie nie ma. Tam jest jakaś skała. Zobaczymy, czy to będzie trudne. Myślę, że technicznie nie, co najwyżej kruche. Zaraz się będzie teren robił trochę skalisty. Choć trudności to pewnie nawet do 0+ nie dojdą. Mówiłem wcześniej, że idziemy na Niżnią Bystrą, ale zanim wejdziemy na Niżnią Bystrą, to jeszcze nas czeka przejście przez przednią kopę. Tu jest przednia kopa, a potem w miarę pozioma i pod koniec nieco skalista grań na Niżnią Bystrą. O, i tu chyba mamy przednią kopę, czyli szczyt, na który pewnie chodzi parę osób w roku. Dość szybko poszło z przednią kopą. Teraz pewnie jest 15-20 minut na Niżnią Bystrą. No i będziemy odbijać w prawo na tą długą część grani już do Bystrej. Jeszcze chwila podejścia, końcówka i będzie Niżna Bystra.
6:55.
Tak? To ładny czas.
Od kiedy idziemy?
Troszkę nam zeszło na podejściu, ale na graniu już jest szybko.
Mhm.
No, na Niżniej Bystrej spotkaliśmy słowacką ekipę. To jest łatwy teren za zero, tylko kamienie są mokre, więc trzeba bardzo uważać, gdzie się nogi stawia. O wow! Ślady niedźwiedzia na śniegu. Patrzcie. Miśki tu były. Uwaga, bo tu ślisko strasznie.
Okej.
Naprawdę, każdy kamień jest mokry. To będzie najtrudniejszy odcinek chyba na całej drodze. Troszkę ślisko, ale łatwo. No i tu się powoli trudności będą kończyć. Zejdziemy tędy i potem do góry na szczyt. Schodzimy tu trochę do lewej strony grani i będziemy ją trawersować nieco poniżej, no bo tu jest masa takich drobnych uskoków z nie dość, że kruchą skałą, jeszcze mokrą skałą. O, kopczyki są. Chyba tą trudniejszą część żeśmy już zeszli. Idziemy w kierunku Bystrej, a tam po raz pierwszy, odkąd obserwuję dzisiaj szczyt, nie ma ludzi. To pewnie dlatego, że jest już późno, a my się wleczemy. No już prawie żeśmy przeszli to lodowisko. Zaraz wracamy do słońca. Jesteśmy w słońcu, jesteśmy za trudnościami. Teraz już w stronę Bystrej. Choć najpierw chyba tam jeszcze przez Grúň. Idziemy w miarę ściśle granią. A za nami takie coś. Całkiem konkretna ta Niżna Bystra była. Tu jeszcze nie wchodzimy na Grúń. To jest jakiś pośredni, nienazwany wierzchołek. To znaczy nienazwany na żadnej z map, z których korzystam. Może jakąś tam nazwę ma. Weszliśmy na to nienazwane. No i teraz będzie podejście w stronę Grunia. Z daleka to wyglądało na bardziej strome, a idzie się tu w sumie naprawdę łatwo. No już Bystra coraz bliżej, ale jeszcze trochę atrakcji po drodze jest. Myślę, że mniej niż godzina, ale nie zdziwiłbym się, jakby prawie godzina była tej drogi na Bystrą. A tu sobie można przejść eksponowaną grańką, jak ktoś chce. Naprawdę jest mocno eksponowana.
A z daleka to wyglądało ciężej.
Ślisko.
No i elegancko. Weszliśmy na ostatnią kulminację przed Bystrą. Teraz nieco w dół. No i myślę, że w ciągu 20-30 minut będziemy na szczycie. Teraz już wyłącznie do góry. Ostatni ludzie poszli z Bystrej przed chwilą. Wątpię, żeby jeszcze ktoś wchodził. No chyba że na zachód słońca. Tu mamy resztki śniegu po niedawnych opadach. Mamy ze sobą sprzęt zimowy, raki, czekany, ale chyba ani razu tego nie użyjemy. Tu jeszcze ze 2-3 minuty i będzie wierzchołek. Widać już tabliczkę na wierzchołku, więc naprawdę ostatnie metry. To jest w sumie moje trzecie wejście na Bystrą. Raz byłem jesienią totalnie bez widoków, drugi raz byłem zimą w naprawdę fajnych warunkach. No i teraz jestem trzeci raz drogą pozaszlakową. Bardzo fajne wejście, początkowo dość trudne ze względu na kosówkę. Potem już bardzo przyjemna graniówka bez większych trudności. Tu jest taki talerzyk z opisem panoramy, tylko że jest totalnie podrapany i wiele już na nim nie widać. Brawo. Generalnie przyszliśmy stamtąd na Jeżową, potem na Przednią Kopę, Niżnią Bystrą, na Grúń, no i tutaj na Bystrą. Będziemy schodzić tędy już szlakowo do Doliny Bystrej. Myślę, że teraz to już zostaniemy do zachodu słońca, bo została tylko godzina mniej więcej. Jeśli chodzi o widoczki, to tu mamy Tatry wysokie w całej okazałości, choć są chyba zbyt daleko, żeby jakieś konkrety pokazywać. Tu na dole mamy Pyszniańską Przełęcz, tam w oddali Czerwone Wierchy, tu jest Błyszcz, Ornak, w oddali Kominiarski, tam gdzieś daleko Babia Góra, tu jest Starorobociański, Wołowiec, masa innych szczytów Tatr Zachodnich.
Okej, mamy prawie zachód. Jeszcze z 15 minut i będzie najładniej. Teraz będzie parę minut naprawdę fajnego spektaklu. Poczekamy, aż słońce zajdzie za horyzont. No i będziemy schodzić żółtym szlakiem. Jest nieźle zimno, coraz mocniej wieje, ale myślę, że i tak było warto poczekać, bo jest naprawdę cudownie. Słońce za horyzontem, my schodzimy. Pewnie mamy jakieś 3-4 godziny zejścia. Większość będzie w ciemności, ale spokojnie, mamy czołówkę, damy radę. Przy czym to już jest zejście szlakiem, więc nie będę nagrywał. W tym miejscu się pożegnamy. Dzięki za uwagę. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.